Witajcie, kreatorki własnego życia. Po wczorajszym skupieniu się na empatii, dzisiaj zagłębimy się w kolejny aspekt inteligencji emocjonalnej, a mowa o efektywnej komunikacji emocjonalnej. To umiejętność, która pozwala nam nie tylko wyrażać nasze własne emocje w zdrowy sposób, ale także odpowiednio reagować na emocje innych. O czym należy pamiętać, stosując efektywną komunikację? Po pierwsze, jasne wyrażanie własnych emocji. Efektywna komunikacja emocjonalna zaczyna się od umiejętności jasnego wyrażania własnych uczuć. Zamiast ukrywać lub tłumić emocje, ucz się mówić otwarcie o tym, co czujesz, używając komunikatów ja. Tej techniki uczyłyśmy się w minionych tygodniach. Po drugie, słuchanie bez oceny. Kiedy ktoś wyraża swoje emocje, staraj się słuchać bez szybkiego oceniania lub formułowania odpowiedzi. Pamiętaj, że czasami wszystko, czego potrzebuje druga osoba, to być wysłuchany. Po trzecie, odpowiednie reagowanie na emocje innych. Zrozumienie emocji rozmówcy to jedno, ale również ważne jest odpowiednie reagowanie na te emocje. To może oznaczać okazanie wsparcia, empatii, a czasami po prostu dawanie czasu i przestrzeni. Po czwarte, unikanie nadinterpretacji. Bądź ostrożna, aby nie nadinterpretować czy przypisywać znaczenia emocjom innych, które mogą nie być zgodne z ich rzeczywistymi intencjami. Przejdźmy do zadania na dziś. Dzisiaj, kiedy będziesz w interakcji z innymi, skoncentruj się na świadomej komunikacji emocjonalnej. Staraj się wyrażać swoje uczucia jasno i odpowiednio reagować na emocje innych. Zwróć uwagę na to, jak zmienia się dynamika rozmowy, gdy praktykujesz te umiejętności. Pamiętajcie, kreatorki, efektywna komunikacja emocjonalna to klucz do głębszych i bardziej satysfakcjonujących relacji, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Jutro będziemy kontynuować naszą podróż, skupiając się na rozwijaniu umiejętności społecznych w kontekście inteligencji emocjonalnej. Do zobaczenia.